No to lecimy.
No to lecimy. Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na nowo powstałym kanale Wojowników Ostrości.
Tak jest. To my. Czyli
Czyli musimy się teraz przedstawić.
przedstaw się ładnie.
Ja jestem Wściekły Byk.
A ja Ostry Miś.
Tak, będziemy dla Was tutaj testować różne ostre rzeczy. Nie tylko sosy, ale i różne przekąski, słodycze, takie rzeczy.
Tak, potrawy, przekąski. Generalnie szeroko pojęta ostrość, pikantność.
Ostrość, którą można szybko zjeść i w łatwy sposób, w miarę możliwości przekazać Wam wrażenia smakowe. Dzisiaj testujemy
Myślę, że zanim co testujemy, to jeszcze powiemy, że tutaj nasze jakby kubki smakowe można już określić jako średnio zaawansowane, więc
pierwszy sosik. No jesteśmy jakby, lubimy ostre, ostre przyprawy, ostre
podejrzewam, że dla ludzi, którzy nie mają styczności z pikantnością, to rzeczy, które tu będziemy testować, mogą być
na pewno będą wyzwaniem, to jestem przekonany.
dokładnie.
Natomiast my jesteśmy miłośnikami, natomiast amatorami ostrości na pewno. Nie bierzemy udziału w żadnych konkursach, ani tego typu rzeczach. Po prostu lubimy ostre żarło.
Dokładnie tak. No dobrze, mam nadzieję, że tutaj wszystko ze strony technicznej słychać, wszystko gra. No to co?
Pierwszym sosikiem, który dzisiaj przetestujemy, tak,
Pierwszy zawodnik, tak? Pierwszy zawodnik i w sumie w tym odcinku jedyny zawodnik.
w pierwszym odcinku dzisiejszym zawodnikiem będzie sosik od Dzikiego Billa, będzie to Habanero X.
Tak, Dziki Bill Habanero X. Tutaj przeczytamy jeszcze skład, gdzie jest przecier pomidorowy, papryka habanero, cebula, sok z cytryny, cukier, ocet jabłkowy, syrop klonowy, olej rzepakowy, wędzona papryka, czosnek i sól.
Przeczytaj skład.
No, generalnie skład prezentuje się ładnie. Tutaj jeszcze
Skala ostrości według producenta to 5 na 10.
skala ostrości według producenta, więc nie powinno nam to zrobić krzywdy. Proszę, napocznij.
Tak, ja tutaj zajmę się otwarciem, a tutaj możesz powiedzieć, co będzie dzisiejszym nośnikiem.
Zobaczymy. Tak, co będzie dzisiaj, z czym będzie sos spożywany. Więc mamy przygotowane łuperki z Burger Kinga, przy którym właśnie jesteśmy, i tutaj łyżeczka specyfiku będzie lądować do burgera.
I będziemy spożywać. A później na dobicie, jakby nam było mało, to będzie on testowany jeszcze prosto w paszczu z łychy.
Tak. Wrażenia zapachowe. Typowo, moim zdaniem, taki przecier pomidorowy. Wyraźnie wyczuwalna kwaskowatość takich surowych pomidorów. Nie wiem, lekkość papryk pewnie też, ale to już dopiero przy smaku.
Dobra, pokaż byku. Zdecydowanie wyczuwalna nuta paprykowa, ale takiej słodkiej papryki. No i przecier pomidorowy, tak jak mówisz.
Zdecydowanie w większości wyczuwalny.
Natomiast papryka jest taka jak nuta, jak się dodaje słodkiej papryki do gulaszu na przykład, czy do
Zobaczymy, jak będzie później na językach testowane.
jakichś potraw, jest pozytywnie.
Jak najbardziej. To teraz przejdziemy do dozowania.
Teraz przejdziemy już do naszych tutaj małych przyjacielach.
Burgery takie standardowe.
Tak, standardowo to jest Whopper Junior. Nie ma się tu co rozwodzić. Jak wygląda, każdy wie. No i tutaj łyżeczka będzie dozowana
Dozowana. Proszę cię.
do środeczka.
Misiu.
Misiu, dobrze, dziękuję. Dobra, mamy łyżeczkę. Ja tu jeszcze pokażę do kamery, jak to wygląda. Dobra, możesz? Taka łyżeczka. I ona pójdzie teraz do naszego burgera. Mam nadzieję, że tu dźwięk się nagrywa, mógłbyś nie szeleścić. Dobra. Łyżeczkę odkładamy. Burgera zamykamy. No i co, smacznego.
Smacznego, smacznego.
Zobaczymy. Słodkość, lekka pikanteria.
Teraz, gdy przełykam delikatnie, naprawdę delikatnie czuję na gardle lekką pikanterię.
Tak, spływa po gardle, na języku nic.
Mhm.
Generalnie sos, bym powiedział, do wszystkiego. Do użytku, do kanapek, do kiełbasy.
Jak najbardziej polecany dla wszystkich praktycznie.
Przyjemny, słodki, wyraźna nuta pomidorowa. Ta paprykowość gdzieś nie jest tak wyraźna jak w zapachu, według mnie. Natomiast jest to sos lekko pikantny, bądź nawet bym powiedział na poziomie pikantnego ketchupu.
Dokładnie.
Przyjemna rzecz.
Przyjemne. Nie zabija smaku burgera i pozostałych składników. Jak najbardziej delikatna pikantność.
No. Ja już zjadłem. Papierek odłożymy. Chwilę się poddelektujemy jeszcze tym smakiem. I za chwilę będzie przyjmowane łyżki, łyżeczki. Prosto w dziób, żeby poczuć pełnię smaku
Jak najbardziej.
tego specyfiku. O, już kolega przepija. Rozumiem, żeby przepchnąć burgera.
Żeby szybciej zjeść burgera, nie tyle, żeby jakoś tam złagodzić ostrość, bo naprawdę ostrość jest delikatna.
Rozumiem. Nie, to jest... Kto miał doświadczenia z choćby pikantnym pudliszki, to jest porównywalna moc.
Polecamy dzieciom. <laughs>
No, tak jak nasze filmy.
Nie, nasze filmy będą skierowane, biorąc pod uwagę późniejsze możliwe reakcje na ostrość, będą skierowane jednak dla starszych widzów.
Tak. No i też jesteśmy osobami, które lubią żart różny, więc...
Dokładnie. Czarny humor, sarkazm będzie obecny na naszym kanale.
Także jak ktoś jest ciekawy, chętny, to już zapraszamy do subskrybowania, żeby kolejne odcinki, które na pewno się pojawią, nie umknęły.
Tak. A w zasadzie Po tym czasie od zjedzenia chwili ja mogę powiedzieć, że już praktycznie nie czuję żadnej ostrości.
Nie, to tutaj lekka pikantność tylko spływała po gardle.
Na języku wszystko się porozchodziło.
No ja na języku w ogóle go nie czułem, tylko słodycz.
Ja poczułem w momencie drugiego, trzeciego kęsa, gdy przełykałem.
Tu teraz na ustach mam tylko z przodu ust takie wrażenie, jakbym, nie wiem, paprykowe chipsy zjadł, coś takiego.
A to ja nawet nie. Ja mam tylko praktycznie, czuję na gardle delikatną pikantność.
Także to jest tyle. No to co? Myślę, że druga runda, nie?
Myślę, że lecimy z łyżeczkami.
Tak, no tutaj będziemy dozować na te same...
Misiu kolorowy.
Przydozujesz?
Jasne.
Na te same łyżeczki. W ogóle sosik jest bardzo, bardzo ładny, bardzo ładnie przetarty ładnie.
Dobrze się go dozuje.
Dobra.
Jest łyżeczka. Taka herbaciana zwykła łyżeczka.
Smacznego.
Smacznego.
Przełknięte.
Taki typowy dla mnie przecier. Tak jakbym wziął sobie łyżeczkę przecieru pomidorowego z delikatną nutką pikanteria na gardle.
Przecier pomidorowy plus lekka pikantność, no już nie powiem, że nie ma, bo jest.
Jest, tak?
Jest pikantność.
Jest wyraźniejsza.
Na języku znowu nic, bym powiedział. Bardziej właśnie spływa po gardle.
Tak, schodzi w momencie przełknięcia.
Tak, spływa.
Natomiast próbując, mając w ustach, nie ma odczuwalnej ostrości.
Natomiast jest to przyjemne, jest to słodkie, jest to mocno pomidorowe. Do wszystkiego.
No.
Także i jeszcze raz Dziki Bill Habanero X. Myślę, że produkt godny zainteresowania, godny polecenia.
Natomiast ile tam procentowo tego habanero było, to też
O,
myślę, że nie za wiele, natomiast bardziej zdecydowanie przebijający się smak przecieru pomidorowego, tak.
pomidorowy, tak.
Takiego przecieru zwykłego z puszki.
No to cóż, myślę, że tu nic się więcej nie wydarzy.
Jak najbardziej. Czuć nadal ostrość, tak z łyżki zdozowana trwa dłużej, zdecydowanie.
No trwa dłużej, ale to nie, to jest lekka pikantność.
Ale jest to ostrość dokładnie takiej lekkiej pikantności jak na nasz poziom. Jak najbardziej.
No to co, myślę, że tak, polecamy pierwszy sos od Dzikiego Billa w tym odcinku Habanero X.
Jak najbardziej polecamy i polecamy każdemu.
Godny polecenia. Mamy ich tu jeszcze parę, więc w kolejnych odcinkach
Oglądajcie nas.
kolejne tutaj produkcje od Dzikiego Billa, bo w te sosy na początku się zaopatrzyliśmy.
Tak, te sosy były kupione w pierwszej kolejności.
Tak.
No i co, no myślę, że sos akurat ten Habanero X do polecenia dla nawet początkujących będzie to ostrość,
Dla osób nawet, które nie przepadają za ostrością jak najbardziej.
od której dobrze zacząć, bo myślę, że sosy typu Tabasco czy inne polecane na początek jednak są kwaśne, są nieprzyjemne, a to jest naprawdę dobry, słodki i lekko pikantny sos, który...
Ale kwaskowatość pomidorów takiego przecieru też jest wyczuwalna.
No ja czuję głównie słodycz w porównaniu do sosów Tabasco czy
Natomiast tak, no mając już jakby doświadczenie i porównanie z innymi sosami.
Frankiego, to nie ma... To nie jest sos na occie, więc według mnie smakowo jest dużo lepszy niż właśnie inne na podobnej skali pikantności sosy amerykańskie octowe, tak więc dla Dzikiego Billa duży plus
Tak, jak najbardziej jakość, cena i smak.
za ten produkt.
Naprawdę polecamy. No cóż, był z Wami Wściekły Byk.
I ostry miś.
Do zobaczenia wkrótce.
Trzymajcie się. See ya!
Cześć.